Cześć, ja jestem JDabrowsky, witam was w kolejnym Terefere Mailu i na samym początku ogłoszę wyniki konkursu Tajemnice Celsjusza.
Pewien facet w środku nocy nie mógł zasnąć. Wziął telefon, wykręcił numer, nic nie powiedział i od razu zasnął. Do kogo wykręcił numer?
Jako że to profesjonalny konkurs, to nie było tutaj miejsca na żadne niedociągnięcia i proszę bardzo, tutaj jest zakodowany list, biała kartuszka, nic nie widać, wszystko zrobione napisem Friction, żeby do końca dotrzymać tajemnicy wyników, tajemnicy konkursu, a żeby je odszyfrować, musimy wszystkie listy włożyć do zamrażalki. Teraz czekamy chwilkę, niech się odkodują. Okej, myślę, że już daliśmy tym listom wystarczająco czasu, żeby się wiadomość odkodowała. Sprawdźmy. Proszę bardzo. Jest, napis jest. Wybrać zwycięzcę nie było łatwo, podesłaliście aż 3100 zgłoszeń, ale na szczęście wraz z jury udało nam się wybrać odpowiednie listy i uwaga, teraz trzymam w ręce pierwsze i drugie miejsce. Drugie miejsce zajmuje Grażyna. Jasiu, czy myślałeś kiedyś, kim była ta osoba, która zadzwoniła do ciebie kilka tygodni temu o północy? Nazywała się ona Janusz. Ów facet zakładał multikonta i często obrażał cię w komentarzach. O nie! Lub na forum. W końcu demony YouTube'a zagroziły mu, że jeśli cię do końca dnia nie przeprosi, zabiorą jego duszę na zawsze do dziwnej części YouTube'a. Przez myślenie nad treścią przeprosin Janusz nie mógł zasnąć. Kiedy ów mężczyzna chciał cię przeprosić, zdążył tylko wykręcić i zatwierdzić numer, gdyż minęła północ. Grażyna, ty to masz wyobraźnię. Pierwsze miejsce, czyli drukarkę Fuji, otrzymuje Edi Podłoga 100. Mężczyzna nie mógł zasnąć. Zatelefonował do dyspozytorni mieszczącej się w jego mózgu. Sygnał został przyjęty przez telefonistkę, która wysłała za pomocą neurona telegram z prośbą o włączenie zasilania w ośrodku wzroku. Mężczyzna w rdzeniu energii, obudzony przez kuriera, był już w sile wieku i wyłączył aparat mowy zamiast wzroku, żeby mu już nie przeszkadzono. Zorientował się, że popełnił błąd, ponieważ otrzymał kolejny telegram, który tym razem przeczytał i pozbawiając mężczyznę energii, pomógł zasnąć. Jestem, moi drodzy, pod wrażeniem, że takie powieści piszecie. Zresztą widać to też po waszych fanfiction, które czasami są tak przepiękne i czasem tak zboczone, że to masakra. Nagrodę pocieszenia uzyskują Azaki, Yume, Gouranga, Kryminalistyk 2606, Kasi Małpa, F, Sarnacki, Ezer, Draco, Żabku, Biceps i Sylwia. A teraz pora zobaczyć inne listy, które wygrałem, m.in. długopisy Friction.
Owy facet, którego imię to Jan, postanowił, że przetrzepie internet w poszukiwaniu jakiegoś dreszczyku emocji. Szukał, poszukiwał każdy zakątek ciemnej sieci tylko po to, żeby znaleźć to. Pomimo tego, że dodawał na YouTube filmy, gdy gra w przerażające gry, to go sparaliżowało. Miał dwie opcje. Czekać na przebieg wydarzeń, możliwa śmierć, lub zadzwonić pod 606 6666, by usłyszeć wyrok. Zadzwonił. Głos w słuchawce powiedział: kiedy Minecraft? Jan zasnął ze łzami w oczach. Tak dawno nie było Minecrafta na moim kanale. Tak dawno nie było Minecrafta w moim sercu. A teraz pora na otwieranie paczek. Zacznijmy od największej. Jejku, ale ta paczka jest duża, masakra. Ktoś kiedyś wstawił takie fajne porównanie, jakie kiedyś dostawałem listy, a jakie teraz dostaję paczki. Naprawdę jestem pod wrażeniem, jak to wszystko fajnie się rozwija, że dalej mnie wspieracie i tak dalej. Mam nadzieję, że kolejne odcinki z Tereferemaila będą z coraz większą gammą paczek i tak dalej. I to jest paczka, patrzcie tutaj. Na początku Angry Birds, cukierki. Mam nadzieję, że jeszcze będą jakieś skarpetki, bo przyznam szczerze, że troszeczkę skarpetek mi brakuje, dlatego też postanowiłem nagrać Tereferemaila, bo tak siedzę i tak przeglądam szafę. Kurde, mam dwie ostatnie pary skarpetek. Reszta gdzieś się pogubiła w praniu. I tak sobie myślę, co by tu zrobić? Pójść do sklepu? Otwórz paczki, otwórz paczki, tam są na pewno skarpetki. Jasiu, to dla królika, nie jest. Koperta od Oliwii. Zanim to otworzysz, pokaż, jaki jesteś silny. Nie no, po co ja mam w ogóle pokazywać, jaki jestem silny? Przecież to widać po mnie, po tej masie, po tej rzeźbie i tak dalej. Nie muszę pokazywać, jaki jestem silny, to widać na pierwszy rzut oka, po mojej sylwetce. O, takie memowskie karty, patrzcie. Gdzie są skarpetki, ja się pytam. Fajna paczka, tylko nie ma skarpetek, no. Ja jest słodki jak cukierek, piękny, zgrabny, sympatyczny. O, to do mnie, tak. Fanek, firanek masz tysiące, z ekipą Terefere czas spędzony jest magicznie. Jasiu Boski niesłychanie na gitarze gra wspaniale. Janek mądry, szczery, sympatyczny, miły i kochany. No to to jest rym, moja droga. Martyna, to są prawdziwe wiersze, patrz!
Dzisiaj rano niespodzianie znów Alina włącza pranie. Pralka brzęczy, ona jęczy, wszystko dźwięczy, to mnie męczy. Przez podwórze trzeszczy w rurze, brzęk totalny, niebanalny. W krąg wydziera się hołota, sąsiad Kurski wlazł na kota.
No, a nawet ja sobie teraz tak wymyśliłem w 5 sekund taki wiersz dla ciebie, Martyno. Martyna droga. Nie, że droga, że przyjeżdżasz, że dobra, to było super. Martyno droga, twoje wiersze są niczym moja broda. Czyli, że nie ma tutaj żadnego rymu?
Tak jak włoska nie ma na moim ryju. Dobrze. Zanim to otworzysz, zrób gwiazdę. Proszę Państwa. Gwiazda nie musi robić gwiazdy. Najlepiej jakbyście dawali mi takie wyzwania, żebym za bardzo nie musiał się z tej kanapy ruszać. Dobra, wiem, okej, dobra, jestem leniem. Wiem, jestem leniem. Jestem leniem. O, mam pomysł. Wstawię film, jak robię gwiazdę na fanpage JDabrowsky, dlatego zapraszam na fanpage, śledźcie go. I tutaj jakieś piękne fanarty. Żółwik jedzący pizzę, żółwik kolejny. I tutaj takie logo JDabrowsky Wear. Okej, a więc ta paczka dobiegła końca. A teraz pora na tą kolorową paczuszkę. Proszę bardzo, takie troszeczkę gwiazdki, świąteczny klimat, idealnie. Pewnie dziewczyna wysłała tą paczkę w czerwcu, wiedzą, że otworzę ją dopiero w grudniu. Ukroj. I kolejny liścik. Zanim otworzysz, obiecaj, że przyjedziesz do Piotrkowa Trybunalskiego. Pewnie, Piotrek, przyjadę do Trybunału. Nie ma sprawy. I proszę o proktogliwenol, lek do miejscowego leczenia hemoroidów. Zanim odpowiesz, wylej na siebie trochę mleczka. O. O. Skarpy i to nie byle jakie, to są 3 skarpety firmy Sport. Mamy tutaj zdjęcia uroczych dziewczyn, które prawdopodobnie tą paczkę tworzyły. Zobaczmy sobie, patrzcie, o, tutaj takie, tutaj takie. Jezus Maria. Jaki szpagat. Okej, jeszcze tutaj. Już. Zanim otworzysz, krzyknij przez okno: różowa koperta. Różowa koperta! Dobra, to było dobre. Ale aż mi adrenalina skoczyła. O, kwiaty, proszę. Z takimi eukaliptusami na szyi mogę nagrywać. Jeszcze taka łyżeczka. I jeszcze fanarciki, liściki i korona. Money, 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 hajs dla Jasia. To mi się podoba. 40 groszy będzie. Na waciki. Dzięki. Tak, o, piękny wiersz, a w zamian medal dla najlepszego youtubera. Pięknie. Po otworzeniu tej paczki śpiewaj do końca odcinka. Jak pięknie, gdy możesz włożyć je na swoją stopę i rozkoszować się tym, że twoja stopa już nie cuchnie byłymi skarpetkami z promocji, które kupiłeś Biedronce, bo nie chciało ci się otwierać kolejnych tereferemaili, a teraz otworzyłeś i masz je
Dzięki wielkie jeszcze raz za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeżeli tak, to lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i zapraszam na kolejne już niebawem.